Skąd do cholery w tobie ten ból, skoro robisz wszystko jak trzeba? Czemu nawet kiedy z zewnątrz wszystko wygląda normalnie, kiedy wszystko zdaje się być na swoim miejscu, ty gdzieś w środku i tak czujesz się jak wrak? Pomyśl tylko, masz dach nad głową, masz wokół siebie ludzi, a spoglądając w lustro potrafisz się nawet czasem uśmiechnąć, jakbyś próbował przekonać samego siebie, że wszystko jest w porządku, że to tylko chwilowe, że może po prostu masz zły dzień. Jednak dobrze wiesz, że to nie jest tylko zły dzień. To jest stan. Stan, który rozciąga się na tygodnie, miesiące, a czasem lata. To sposób, w jaki żyjesz od dawna, udając, że wszystko jest jak należy, kiedy tak naprawdę wszystko w środku się sypie. Głęboko, bardzo głęboko pod tą fasadą, pod tym wszystkim, co pokazujesz innym, jest coś, co nie daje tobie spokoju. Coś ciężkiego, coś, czego nie potrafisz ubrać w słowa, ale wyraźnie czujesz, kiedy tylko zostajesz sam i próbujesz odetchnąć. A teraz powiedz uczciwie, ile razy próbowałeś się z tego wyrwać? Ile razy powtarzałeś sobie, że wystarczy tylko jeszcze trochę wytrzymać, że jeśli tylko jeszcze chwilę pociągniesz, to wszystko samo się jakoś ułoży. A potem kładłeś się spać z tą cichą, niemal naiwną nadzieją, że rano będzie lżej, że może sen zmyje z ciebie ten cały ciężar, tylko po to, by obudzić się z tym samym uciskiem w klatce piersiowej, z tą samą pustką, która boli tak samo jak dzień wcześniej. Być może, aby sobie ulżyć, próbowałeś porozmawiać z kimś, komu ufasz. Może próbowałeś jeszcze intensywniej żyć, więcej pracować, dawać z siebie jeszcze więcej innym. A może nawet szukałeś odpowiedzi w książkach, podcastach lub filmach, które obiecywały ukojenie albo chociaż jakiś ślad zrozumienia. I faktycznie na chwilę mogłeś poczuć się po tym wszystkim lepiej. Właśnie, na chwilę, ponieważ żadna z tych rzeczy nigdy nie sięgała tam, gdzie naprawdę bolało. Głęboko w środku już wiesz, że to wszystko nie działa. Nie da się zagłuszyć cierpienia pustką i nie da się od siebie uciec, choćbyś nie wiem, jak daleko próbował iść. Carl Jung powiedział kiedyś, to czego sobie nie uświadomisz, wróci do ciebie, a ty nazwiesz to swoim losem. I właśnie to się dzieje. Ból wraca. Czasem pod postacią smutku, który pojawia się bez powodu, czasem jako niekontrolowany wybuch złości, który dziwi nawet ciebie samego, a czasem jako totalna, rozbrajająca bezsilność, której nie da się ani przegadać, ani przespać. A teraz słuchaj uważnie, ponieważ to, co powiem, postawi cię nieco na nogi. Wcale nie jesteś dziwny. Nie jesteś też słaby. Jesteś człowiekiem, który po prostu zepchnął jakąś część siebie w kąt, po czym udawał, że ona nie istnieje. I właśnie tę część ciebie Carl Jung nazywał cieniem. Może to być lęk, złość, której nie wolno było tobie kiedyś pokazać, wstyd, który ktoś tobie wszczepił, gdy byłeś jeszcze małym dzieckiem. Cokolwiek by to nie było, dopóki nie spojrzysz temu w oczy, dopóki nie powiesz sobie widzę cię, to nie odejdzie. Nie odejdzie, ponieważ jest częścią ciebie. Ten film nie będzie kolejnym internetowym poradnikiem, który obiecuje szybką ulgę. Nie podam tobie tutaj na tacy 5 magicznych kroków do szczęścia. Nie będę cię też głaskać po głowie i mówić, że wszystko będzie dobrze, bo wcale nie będzie, jeśli nadal będziesz uciekał.
Jednak jeśli zdecydujesz się zostać, jeśli podejmiesz tę jedną prostą, ale cholernie trudną decyzję, żeby przestać uciekać i zacząć patrzeć, wtedy pokażę tobie coś, co może zmienić sposób, w jaki postrzegasz samego siebie. A kiedy zyskasz tę nową perspektywę, kiedy w końcu zdobędziesz się na odwagę, by zmierzyć się z tym, czego dotychczas unikałeś, twoje cierpienie rozpuści się samoistnie. I nie, nie stanie się to temu, że użyjesz jakichś dziwnych sztuczek. Uzyskasz ten efekt poprzez świadomość. Transformacja zajdzie dopiero wtedy, kiedy odważysz się spojrzeć prawdzie prosto w oczy, a ja jestem tutaj po to, aby ci ją pokazać. Nie obiecuję, że będzie łatwo, ale jeśli masz odwagę, to zostań, usiądź wygodnie i się skup, ponieważ następne kilkanaście minut może być przełomowe. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. Dzięki temu będziemy w stanie na bieżąco informować Cię o nowych filmach, a Ty pomożesz nam trafiać do większej ilości osób. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Masz wrażenie, że źródło twojego cierpienia leży gdzieś na zewnątrz, w zachowaniu innych ludzi, w niesprawiedliwym świecie, w tym, co cię ogranicza i rozczarowuje. Wskazujesz palcem na szefa, partnera, rodzinę, rachunki, oczekiwania społeczeństwa. I choć to wszystko naprawdę potrafi przytłaczać, to nie tam znajduje się prawdziwy ból. Carl Jung mówił, że największą tragedią człowieka jest życie, które nie jest jego własnym. A ty, skoro cierpisz, prawdopodobnie właśnie tak żyjesz. Od małego uczono cię, żebyś był grzeczny, żebyś się dopasował, żebyś spełniał normy i nie odstawał od reszty grupy. Po latach doszło to do tego stopnia, że praktycznie przestałeś pytać siebie, czego naprawdę pragniesz. Krok po kroku budowałeś wersję siebie, która będzie pasować do ram, nawet jeśli nie pasuje ona do twojej duszy. Zacząłeś udawać kogoś, kim wcale nie jesteś. Osobę, która spełnia cudze oczekiwania zamiast swoich własnych. Zamknąłeś się na wyrażanie swoich emocji i potrzeb, ponieważ wmówiono tobie, że ich ekspresja jest nie na miejscu. I właśnie przez to wszystko dziś nosisz w sobie ciężar, którego nie potrafisz nazwać. Nie jest to ból, który krzyczy, wręcz przeciwnie. To taki, który dosłownie sączy cię po cichu od środka jak trucizna, której nawet nie zauważasz, dopóki nią cały nie przesiąkniesz. To cierpienie tych, którzy zbyt długo udawali, że wszystko jest w porządku. Tych, którzy tak bardzo przyzwyczaili się do ról, masek i uśmiechów na pokaz, że zapomnieli, jak brzmi ich własny głos. Objawia się ono przez bezsenność, lęk, wieczne zmęczenie, brak sensu, którego nie potrafisz wytłumaczyć nikomu, nawet sobie. To nie świat cię tłamsi, to ty sam dusisz siebie za każdym razem, gdy milczysz, choć chciałbyś krzyczeć. Gdy przytakujesz, chociaż wszystko w środku się buntuje. Gdy porzucasz siebie tylko po to, by nie zawieść innych. I właśnie wtedy, kiedy najbardziej pragniesz zrozumienia, oddalasz się jeszcze bardziej, bo nie umiesz już nawet opisać, co dokładnie cię boli.
Ten wewnętrzny rozłam to odłączenie od siebie. To ono boli najbardziej. I możesz próbować wszystko naprawiać na zewnątrz. Zmieniać pracę, ludzi, miasto, nawet styl życia. Ale nic się nie zmieni, jeśli nie zajmiesz się tym od środka. Bo źródło tej rany nie leży gdzieś na zewnątrz. Ta rana jest głęboko w tobie. I dopóki jej nie dotkniesz, dopóki nie zobaczysz jej naprawdę, będzie krwawić w milczeniu, niezależnie od tego, jak bardzo będziesz udawał, że wszystko gra. Ale posłuchaj, ponieważ to dopiero początek. Ten ból to nie wyrok, a sygnał. Jung nie bez powodu mówił, że cierpienie jest początkiem przemiany. To nie kara, tylko ostrzeżenie, że zszedłeś z drogi, że gdzieś po drodze zgubiłeś siebie. I teraz twoja dusza robi wszystko, żeby cię na nowo obudzić. I właśnie w tym bólu jest początek czegoś większego, jeśli tylko odważysz się nie odwracać wzroku. W kolejnej części opowiemy o najniebezpieczniejszej, a zarazem najbardziej wyzwalającej sile ludzkiej psychiki. O tej części, której boisz się najbardziej, ale która kryje sekret twojego uzdrowienia. Pomówimy o tym, co Jung nazwał cieniem. Więc jeśli naprawdę pragniesz w końcu przestać cierpieć, musisz go poznać i z odwagą stawić mu czoła. Chcesz przestać cierpieć, ale ciągle walczysz z objawami, nigdy z przyczyną. Ciągle starasz się uśmierzyć ból, który odczuwasz, nakładając kolejne plastry na powierzchowne rany, zamiast zrozumieć, skąd on naprawdę pochodzi i czemu wciąż o sobie przypomina. Choć próbujesz tłumić lęk, wstyd, złość czy smutek, traktując je jak intruzów, których trzeba natychmiast wyeliminować z dnia codziennego, to właśnie one najczęściej wskazują na coś głębszego. Zanim więc znów zanurzysz się w walce z objawami, zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, czy naprawdę chcę pozbyć się jedynie symptomów? Czy może lepiej byłoby jednak dotrzeć do korzeni własnego cierpienia? Według Junga prawdziwa batalia nie rozgrywa się na zewnątrz, lecz we wnętrzu każdego z nas, w tej części, którą nazwał on cieniem. To nie jest jednolita, jednokolorowa plama. Cień przybiera formy naszych wypartej złości, skrywanych pragnień, zakazanych fantazji, a nawet ambicji przykrytych fałszywą pokorą. Gdy nie chcesz tego wszystkiego zaakceptować, bo brzmi to zbyt niebezpiecznie lub zbyt kompromitująco, każda stłumiona emocja, każdy pominięty impuls zaczyna przejmować nad tobą władzę, podkopując twoją wolność i trzymając cię w niewidzialnej klatce. Pomyśl o sytuacjach, gdy zachowujesz się nieadekwatnie do okoliczności. Wybuchasz gniewem, chociaż nic tego nie usprawiedliwia. Odwracasz się od osoby, którą kochasz, albo w ostatniej chwili sabotujesz własne projekty. Czy to naprawdę tylko przypadek? Otóż nie. To jest właśnie działanie cienia, który nie tylko manipuluje twoimi emocjami, ale wkrada się w każdą decyzję, podsuwa fałszywe racjonalizacje oraz sprawia, że wierzysz, iż to los się tobą bawi.
Dopóki nie wyciągniesz tych ukrytych fragmentów na światło dzienne, pozostaniesz zamknięty w pętli nieuświadomionych motywów, które nazywasz nieszczęściem lub pechem. Pojawia się więc pytanie, co dokładnie muszę zrobić? W jaki sposób mam zmierzyć się z tym, czego do tej pory tak usilnie unikałem? Zmierzenie się z cieniem wymaga odwagi. Odwagi, by spojrzeć w lustro i przyznać przed sobą to, czego dotychczas odmawiałeś, bojąc się, że jeśli to ujrzysz, stracisz kontrolę nad własną historią. Nie chodzi jednak o to, żeby zniszczyć tę mroczną część, lecz o to, by ją do siebie przyjąć, a dopiero później wprowadzić zmiany. Jung nie opowiadał się za usuwaniem cienia, lecz właśnie za jego integracją. Twierdził, że w momentach największej ciemności kryje się potencjał przemiany, który może stać się źródłem autentycznej siły i wewnętrznej wolności. W kolejnej części tego filmu odkryjemy, jak krok po kroku podejść do tego procesu oraz jakie konkretne ćwiczenia i refleksje pomogą tobie zintegrować cień, aby przestał on działać zza kulis twojego życia, a stał się sojusznikiem w drodze do pełniejszego zrozumienia siebie. Przejdźmy więc teraz do kolejnej części. Dotarłeś do miejsca, z którego nie da się już wrócić w stary sposób. Poznałeś prawdę o oddzieleniu, które nosisz w sobie, zmierzyłeś się z tym, co do tej pory pozostawało w cieniu i teraz nadchodzi najważniejszy moment całego procesu. Czas prawdziwego spotkania z samym sobą. Nie wystarczy już tylko rozumieć, skąd pochodzi ból. Świadomość to dopiero początek, a nie zakończenie drogi. Zrozumienie bez działania zamienia się w iluzję, która daje fałszywe poczucie bezpieczeństwa, ale finalnie nie prowadzi do zmiany. Uzdrowienie wymaga odwagi. Nie tej pozornej, opartej na sile woli, ale tej surowej, która pozwala tobie iść dalej, nawet gdy wszystko w tobie krzyczy, żeby się wycofać. Bo właśnie teraz nadchodzi moment, który większość ludzi próbuje za wszelką cenę ominąć. Chwila, w której trzeba przejść przez swoje wewnętrzne piekło i nie zamykać przy tym oczu. Jung nie pozostawiał tu złudzeń. Dojście do pełni siebie prowadzi przez strefy, których zwykle unikamy. To droga, którą rzadko kto wybiera świadomie, ponieważ wymaga zmierzenia się z tym, co niewygodne i trudne do przyjęcia. Ale to właśnie w tej ciemności ukryta jest siła transformacji. Prawdziwa odwaga nie polega na braku lęku. Polega na tym, że potrafisz iść dalej, mimo że się boisz. Zanurzenie się w nieświadomość oznacza wejście na terytorium, w którym nic nie podlega twojej kontroli. To miejsce, gdzie przestają działać znane schematy i mechanizmy obronne. To moment, w którym w końcu zdejmujesz maskę, którą nosiłeś przez całe życie, porzucasz rolę ofiary i zaczynasz widzieć, że jakaś część ciebie sama odtwarza cierpienie, którego chcesz się pozbyć. Jednak musisz wiedzieć, że dotknięcie własnego wnętrza nie należy do najprostszych zadań. To moment, w którym trzeba wyłączyć mechanizmy obronne, przestać udawać przed samym sobą oraz przyznać, że doskonale wiesz, co cię rani, nawet jeśli przez lata próbowałeś to ukryć. To decyzja, by na chwilę porzucić chaos codzienności i wsłuchać się w ciszę, w której wreszcie może wybrzmieć prawda, którą tak długo tłumiłeś.
Ale co właściwie oznacza konfrontacja z tym, co nieświadome? Czy da się to poczuć, przeżyć, zrozumieć? Jak to naprawdę wygląda, gdy przestajemy analizować, a zaczynamy doświadczać? To nie jest abstrakcyjne pojęcie, ale bardzo konkretny proces, który zaczyna się wtedy, gdy przestajesz racjonalizować wszystko, co czujesz i zaczynasz obserwować sygnały, które płyną z twojego ciała. Ten nieprzyjemny ucisk w brzuchu, który zawsze pojawia się w towarzystwie osoby, której obecność cię wyniszcza. To napięcie w klatce piersiowej, które wraca za każdym razem, gdy zgadzasz się na coś, co jest sprzeczne z twoimi wartościami. Albo to nieustanne zmęczenie, które nie znika nawet po odpoczynku, bo nie jest wynikiem braku snu, lecz konsekwencją codziennego noszenia emocjonalnych masek. Te odczucia nie są błędami systemu. Nie są też czymś, co powinieneś ignorować lub tłumić. To znaki od głębszej części ciebie, która próbuje się przebić przez warstwy zaprzeczenia i przypomnieć, że coś w twoim życiu wymaga uzdrowienia. Ona nie próbuje cię zniszczyć, wręcz przeciwnie, chcą cię uratować. Posłuchaj teraz uważnie, bo to ważne. Nie musisz od razu rozumieć wszystkiego, co się w tobie pojawia. Na początku wystarczy, że po prostu zaczniesz to zauważać. Obserwuj powtarzające się sytuacje, które wytrącają cię z równowagi. Zastanów się, co sprawia, że te same typy ludzi zawsze wywołują w tobie określone emocje. Co w tych schematach cię zatrzymuje? Co takiego sprawia, że wracają? Nie traktuj nic z tego, co zauważysz, jako przypadek, bo przypadkiem to nie jest. Za każdym powtarzającym się doświadczeniem kryje się mechanizm, który dotąd działał automatycznie i którego najwyraźniej nie byłeś świadomy. Każdy wzorzec, który dostrzeżesz, ma swoją przyczynę i dopiero kiedy ją zobaczysz, możesz go przekształcić. Jednym z najbardziej skutecznych narzędzi w tej pracy jest pisanie. Chodzi o pisanie surowe, szczere, nagie. Usiądź z kartką i wypisz wszystko, co cię w tobie przeraża. Bez filtrów, bez planu, bez poprawiania. To mają być słowa, które do tej pory nie wybrzmiały. Słowa, które były zbyt wstydliwe, zbyt niewygodne, zbyt trudne, by je wypowiedzieć. Bo kiedy w końcu zostają nazwane, przestają mieć nad tobą władzę. Drugim filarem tej drogi jest obecność kogoś, kto potrafi zobaczyć prawdziwego ciebie, bez oceniania, bez prób naprawiania, bez projekcji. To może być terapeuta, psycholog albo ktoś, z kim spędziłeś dużą ilość czasu i komu bardzo ufasz. Ktoś, kto rozumie język twojej psychiki i uważasz, że potrafiłby pomóc tobie go przetłumaczyć. Jak powiedział Carl Jung, nieświadomość nie jest śmietnikiem, do którego wrzucamy to, czego nie chcemy w sobie widzieć. To żywa inteligencja, która prowadzi nas tam, gdzie jesteśmy najbardziej rozdarci, po to, byśmy mogli się zintegrować. Ale aby to mogło to się stać, wymaga ona jednego. Wymaga tego, byś przestał stawiać opór, żebyś przestał uciekać w wymówki, racjonalizację, obojętność. Bo dopóki uciekasz, nie masz szansy na prawdziwą zmianę. A kiedy w końcu się zatrzymasz i pozwolisz sobie zobaczyć to, co wywołuje lęk, właśnie wtedy zaczyna się transformacja.
I wtedy odkrywasz coś, co zmienia wszystko. Ból, którego tak bardzo się boisz, jest w rzeczywistości portalem. I właśnie to zgłębimy w następnej części. Pomówimy o tym, jaka jest prawdziwa rola bólu w twoim życiu. Odpowiemy na pytanie, co sprawia, że pojawia się on nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko masz pod kontrolą. Oraz co najważniejsze, jak może stać się twoim najpotężniejszym sprzymierzeńcem na ścieżce ku wyzwoleniu. Jeżeli ten film do tej pory z tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: każdego dnia staję się bardziej świadomym człowiekiem. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Wielu ludzi spędza całe życie starając się pozbyć tego, co niewygodne. Szukają ukojenia w ekranach, w powierzchownych rozmowach, w sukcesach, które niczego nie rozwiązują. Gromadzą miłe chwile i dobre zdjęcia, ale w głębi czują pustkę, której nie potrafią nazwać. A wszystko po to, by nie musieć czuć tego, co trudne. Ale oto niewygodna prawda. Im bardziej człowiek próbuje uciekać od bólu, tym częściej on do niego wraca. Wraca, ponieważ nie został stworzony po to, byś go ignorował. Wręcz przeciwnie, on istnieje po coś, a dopóki go odpychasz, wciąż będzie pojawiał się na nowo. Carl Jung patrzył na cierpienie zupełnie inaczej niż większość z nas. Według niego ból nie był przypadkiem, lecz sygnałem. Informacją, że coś w naszym wnętrzu zostało zaniedbane. Gdy odczuwasz cierpienie, nie jest tak temu, że coś poszło nie tak, ale temu, że twój organizm, twój umysł i twoja psychika domagają się prawdy, której za długo unikałeś. To głos twojego wnętrza, który krzyczy: nie mogę tego dłużej w sobie tłumić. Nie chodzi o to, by natychmiast zrozumieć sens każdej emocji, ale jeśli nauczysz się traktować ból nie jak wroga, lecz jak posłańca, zacznie cię on prowadzić. To nie znaczy, że przestanie być trudny. Oznacza to, że w końcu zaczniesz widzieć jego sens. Zastanów się teraz przez chwilę. Ile razy to właśnie trudne doświadczenia popychały cię do zmiany? Czy to nie były momenty chaosu, napięcia i wewnętrznego rozdarcia, które zmusiły cię do spojrzenia na siebie inaczej? Przecież stawałeś się kimś innym wcale nie wtedy, gdy wszystko w życiu szło z górki. Transformacja nie rodzi się z komfortu. Prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy nie możesz już dłużej trwać w starym schemacie. Jung uważał, że aby naprawdę poradzić sobie z cierpieniem, trzeba przez nie przejść do końca. Nie obok, nie skrótem, nie przez zaprzeczenie lub wyparcie. Dopiero kiedy w całości pozwolisz sobie je poczuć, zyskasz szansę, by je przekroczyć. Wyobraź sobie osobę, która przez lata żyła w trybie przetrwania. Zawsze pomocna, zawsze dostępna, nigdy nie stawiająca granic. Uśmiech na zawołanie, chociaż w środku coś ją uwiera. W końcu ciało zaczyna reagować. Pojawia się napięcie, przewlekłe zmęczenie, stany lękowe.
Wizyty u lekarzy nie przynoszą wyjaśnienia, a badania niczego nie pokazują. Ale wcale nie znaczy to, że nic się nie dzieje. Oznacza to zaś, że emocjonalna prawda w końcu przebiła się na powierzchnię. Życie wbrew sobie prędzej czy później przestaje działać. Albo weźmy inny przykład. Może nawet znasz taką osobę. Osobę, która wciąż powtarza te same wzorce w relacjach. Zawsze angażuje się w związki z ludźmi, którzy są niedostępni, emocjonalnie chłodni lub wiecznie nieobecni. Za każdym razem kończy się to poczuciem odrzucenia, poczuciem bycia niewystarczającym. Nie jest to przypadek ani żadna klątwa. To znak, że gdzieś głęboko w tej osobie istnieje rana, która domaga się uzdrowienia. I dopóki taka osoba jej nie zauważy i do siebie nie przyjmie, cierpienie będzie do niej wracać. Jaki z tego wniosek? Widzisz, gdy przestajesz patrzeć na ból jak na coś, czego należy się pozbyć, a zaczynasz widzieć w nim formę komunikatu, zaczynają dziać się rzeczy, które wcześniej wydawały się niemożliwe. To, co postrzegałeś jako karę od losu, staje się mapą. To, co bolało najbardziej, wskazuje drogę. A jeśli podejdziesz do tego z uważnością i gotowością na prawdę, odkryjesz, że w samym sercu bólu znajduje się potencjał do uzdrowienia. Nie chodzi o to, że cierpienie znika. Chodzi o to, że przestaje ono tobą rządzić, że zaczynasz widzieć w nim wartość, że staje się narzędziem zmiany, nie przeszkodą. I właśnie w tym miejscu zaczyna się twoja odpowiedzialność, bo już nie jesteś nieświadomy. Teraz wiesz, że unikanie bólu jest równoznaczne z ignorowaniem samego siebie. Ale jeśli masz w sobie gotowość, by stanąć z tym twarzą w twarz, bez oceniania, bez ucieczki, z otwartością, wtedy możesz odkryć coś, czego istnienia nigdy się nie spodziewałeś. Miejsce, w którym nie musisz już walczyć ze sobą. Gdzie nie potrzebujesz aprobaty z zewnątrz, by czuć, że jesteś wystarczający. Przestrzeń, w której możesz być prawdziwy, w całości, bez udawania. W kolejnej części tego filmu porozmawiamy właśnie o tym miejscu, o drugiej stronie bólu. O tym, co dokładnie się dzieje, gdy w końcu przestajesz się opierać i zaczynasz integrować wszystko to, co do tej pory od siebie odrzucałeś. Bo prawdziwe uzdrowienie to nie brak bólu, to przekształcenie bólu w świadomość i właśnie to czeka cię dalej. W pewnym momencie, gdy już przez dość długi okres czasu masz odwagę, by obserwować swoje wnętrze bez ucieczki i osądu, coś w tobie zaczyna się zmieniać. Nie w sposób spektakularny, nie jak eksplozja czy nagłe olśnienie. To przemiana, która przychodzi spokojnie, niemal niezauważalnie, jakby ciśnienie w środku powoli się ulatniało, zostawiając za sobą klarowność, jakiej wcześniej nie znałeś. Zaczynasz czuć, że nie jesteś już w stanie wojny z samym sobą. I choć trudno wskazać dokładny moment, w którym to następuje, wyraźnie czujesz, że wracasz do bycia sobą w pełni.
Nie do wersji siebie z przeszłości, ale do tej, która była przez lata zagłuszana. Ale czym tak naprawdę jest byciem w pełni? Otóż nie jest to gra w doskonałość ani dążenie do bezbłędności. To umiejętność przyjęcia do siebie wszystkiego, również tego, co przez lata próbowałeś ukryć, wypchnąć, przemilczeć. To moment, w którym nie wypierasz już emocji, które kiedyś uznawałeś za słabości. Strachu, złości, bezsilności, wstydu. Zamiast je tłumić, zaczynasz ich słuchać oraz rozumieć, co przez cały ten czas próbowały powiedzieć. Wtedy właśnie cierpienie traci swoją siłę rażenia. Nie temu, że znika, ale temu, że nareszcie przestaje cię kontrolować. Już nie musisz się go bać, bo rozumiesz, że było sygnałem, nie wyrokiem. Jung nazwał ten proces indywiduacją. Nie chodziło mu o bycie kimś wyjątkowym, lecz o stawanie się kimś prawdziwym, bez maski, bez zniekształceń, bez potrzeby spełniania cudzych oczekiwań. Chciałbyśmy przestali się rozszczepiać na tych, których pokazujemy światu i tych, których chowamy przed sobą. Bycie autentycznym to nie jest akt odwagi na pokaz. To decyzja, by raz na zawsze przestać porzucać siebie. Ludzie często mówią, że muszą odnaleźć siebie. Jednak sęk w tym, że wcale nie musisz siebie szukać, ponieważ nigdy nie zniknąłeś. Musisz tylko odważyć się zobaczyć to, co od zawsze w tobie było. I właśnie tam, gdzie dotąd wstydziłeś się zaglądać, odkrywasz o sobie największe prawdy. Tam wśród emocji, które przez lata odpychałeś, czekała siła, której potrzebowałeś najbardziej. Krocząc tą drogą, w pewnym momencie dociera do ciebie coś, co zmienia wszystko. Dociera do ciebie, że to nie ból był twoim wrogiem. On od zawsze był twoim przewodnikiem. Będąc tego świadomym, zaczynasz patrzeć na swoje przeszłe doświadczenia inaczej, nie jak na ciąg porażek, ale jak na lekcje, które miały na celu cię obudzić. Zaczynasz rozumieć, że każde tąpnięcie w życiu było zaproszeniem, by coś w sobie puścić, zostawić, przeorganizować. Iluzje, które przez lata budowałeś, zaczynają się kruszyć. Iluzja kontroli, iluzja bycia zawsze okej, iluzja, że z bólem trzeba się ukrywać. A teraz? Teraz już nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz więcej grać, bo zaczynasz czuć, że prawda o tobie, nawet ta trudna, nie czyni cię mniej wartościowym. Ale to właśnie również tutaj docieramy do punktu, w którym wielu ludzi się zatrzymuje. Cierpienie ustąpiło, świat się uspokoił, a wszystko wokół zdaje się układać. I wtedy pojawiają się myśli, może to już wystarczy, może to już koniec. Widzisz, Jung wierzył, że każdy, kto spotkał się ze swoim cieniem, każdy, kto zintegrował własne rany, ma teraz odpowiedzialność. Odpowiedzialność, by zamienić to światło nie tylko w ulgę, ale we wkład. Zamienić to w działanie, w obecność, w nową jakość bycia. Więc pozwól, że teraz zapytam cię wprost. Co zrobisz z tym, co w sobie zbudowałeś? Jak wykorzystasz swoją wewnętrzną transformację, by tworzyć coś większego niż tylko własny spokój? Jak przełożysz wewnętrzne przebudzenie na nowy sposób życia?
W kolejnej części tego filmu przyjrzymy się właśnie temu. Omówimy to, jak świadomie wybrać życie w prawdzie, jak nie tylko funkcjonować, ale naprawdę być. Z intencją, z odwagą i z odpowiedzialnością wobec samego siebie i świata. Skoro wciąż tu jesteś, oznacza to, że coś w tobie już się obudziło. Nie jesteś już tą samą osobą, która patrzyła na świat przez pryzmat niewiedzy i wygodnych kłamstw. Przeszedłeś przez coś, co zostawiło ślad. Może bolesny, może niezrozumiały, ale jednak prawdziwy. I to właśnie temu nie możesz już udawać, że nic się nie wydarzyło. Wiesz, co usłyszałeś. Poczułeś, co miało zaboleć. Zobaczyłeś to, co do tej pory było ukryte. A mimo to nie wycofałeś się, nie zakryłeś oczu, nie uciekłeś w stare nawyki. I właśnie ten moment, ta decyzja, choćby podjęta w ciszy, czyni cię kimś, kim większość nigdy nie będzie. Otóż powiem to wprost. Większość ludzi, gdy zderza się z prawdą, woli znowu się położyć i udawać, że nic nie widzi. Wybierają komfort fałszu zamiast niepewności prawdy. Ale ty zostałeś. Z całą swoją niewygodą, niepewnością i tym, co zaczyna budzić się pod powierzchnią. I to właśnie temu stoisz dziś na rozdrożu. Masz wybór. Możesz wrócić do powtarzalnych schematów, które cię osłabiają, rozbijają i odbierają sens. Albo możesz zacząć podejmować decyzje, które powoli zaczną przywracać cię na właściwą drogę. Ta pustka, którą próbowałeś przez lata czymś wypełnić, ludźmi, bodźcami, obietnicami, może stać się wreszcie przestrzenią, w której nauczysz się po prostu być. I być może po raz pierwszy poczujesz, że nie musisz już niczego udowadniać. Chcę, byś pamiętał o tym, że twoje rany nie są wyrokiem ani definicją tego, kim jesteś. Jeśli spojrzysz na nie z nowej perspektywy, mogą stać się początkiem twojej wewnętrznej wolności. Nie myśl jednak, że będzie to łatwa droga. Świadomość niesie swoją cenę i nigdy nie jest nią spokój. Nie chodzi o to, żebyś był idealny, nie musisz być gotowy. Nie potrzebujesz perfekcyjnego planu. Musisz tylko przestać się okłamywać i każdego dnia na nowo wybierać siebie. Nawet wtedy, gdy jest to najtrudniejsza możliwa decyzja. Bo sama wiedza to za mało. Zatrzymana w głowie bez ruchu staje się tylko kolejną formą ucieczki. To nie wiedza zmienia życie. To dopiero decyzja, by coś z nią zrobić, wszystko odmienia. Carl Jung wierzył, że indywiduacja, proces stawania się sobą, nie jest jednorazowym przełomem, ale drogą, która trwa przez całe życie. Może właśnie teraz wchodzisz na nią naprawdę. I być może teraz jest to pierwszy raz, gdy w końcu spojrzałeś na swoje cierpienie nie jak na przekleństwo, ale jak na wiadomość. Wiadomość o treści, że wszystko, co bolało, wcale nie było karą. Było sygnałem, wołaniem twojej duszy, która przez cały ten czas próbowała tobie powiedzieć: wróć, jesteś mi potrzebny.
Teraz, kiedy dotarłeś aż tutaj, zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co z tego, o czym mówiliśmy, poruszyło cię najmocniej? Które zdanie zostanie z tobą jeszcze długo po tym, jak ten film się skończy? Czego się dziś tak naprawdę o sobie dowiedziałeś? Podziel się tym w komentarzu z innymi, ponieważ gdy coś wypowiadasz, przestaje to być tylko myślą, a staje się kierunkiem. Może akurat twoje słowa będą tym, co pomoże komuś innemu przetrwać jego własny dołek. Jeśli ten film zmusił cię, żeby się zatrzymać i spojrzeć głębiej, na środku tego ekranu wyświetla się miniatura do czegoś, co może być równie użyteczne. Kliknij w nią i słuchaj tego nagrania za każdym razem, gdy czujesz się smutny. Historia w nim zawarta zmieniła życie setek tysięcy ludzi, a ty możesz do nich dołączyć. Do usłyszenia za chwilę.